Cześć! To jest kolejny odcinek ze Scratcha. W tym pokażę, jak właśnie zrobić takie oto kształty 4: trójkąt, kwadrat, sześciokąt i dziesięciokąt. Nie jest to trudne, ani jakieś zaawansowane, ale no fajnie, jak ci tak sam duszek robi kształty. A więc już, no, zapraszam do oglądania. Dobrze. Jak mamy już pustą mapę, musimy zacząć od tego, żeby nasz duszek nie zasłaniał za bardzo tych pola tutaj i tych całych kształtów. Możemy go zmniejszyć do 5, albo możemy go całkowicie usunąć. I też jakby będzie tutaj. Jakby jest, ale no, jest niewidzialny. Można też po prostu go właśnie dać, żeby był niewidoczny. I to w sumie nic nie zmieni. Dobrze, no to musimy kolejno co zrobić. To oczywiście wziąć pisak, pióro. Właśnie się otwiera już to miejsce z piórem. I możemy zacząć już robić skrypt. To sobie na początku ustalmy, jakie kształty robimy. No, jakby zrobimy te cztery takie podstawowe, czyli kwadrat. Szukamy sobie literki K tutaj, w kiedy klawisz naciśnięty. Literki K. Drugie będzie trójkąt, więc szukamy sobie literki T. Gdzie jest to tu? Kolejny niech będzie sześciokąt, tu jest S. I D będzie jako dziesięciokąt. Jak to już jest, to jest prosty dosyć skrypt, nie trzeba tutaj się dużo natrudzić, ale jest fajny. Dobrze, zacznijmy od tego, żeby zawsze pojawiał się na środku, ale że niektóre rzeczy nie działają na środku, to musimy Y zmienić na minus 70, żeby nam, no, był trochę niżej ten duszek i żeby były na pewno te kształty na środku i żeby nie dotykały tutaj krawędzi, bo wtedy się psują.
No i tutaj to już jest proste, no trzeba na początku wyczyścić wszystko, żeby kształty się na sobie cały czas nie nakładały. Przykładamy pisak. Dajmy powtórz. Powtórz. I to będzie koniec, znaczy to jeszcze nie jest koniec, koniec będzie właśnie w tej czwórce. Powtórz 4. I tutaj trzeba przesunąć w kwadracie i obrócić o ile kwadrat ma? 90 ma jeden bok, no to 90. I niech sobie przechodzi 60. W każdym będzie 60, tylko będą się stopnie obracać, żeby robił po prostu inny kształt. Można też dodać do ładności zmień kolor. I to jest tyle, jak chodzi o ten pierwszy skrypt. Ogólnie nie jest on długi, bo to po prostu trzeba zduplikować teraz. O, jak nawet widzicie, to już się robi tutaj kwadrat nawet. Można, jak się chce, w tym momencie ustawić rozmiar pisaka na większy. Można też zrobić to w ten sposób. Tu piszemy sobie 3 i po prostu to kliknąć. Nawet nie musimy tego dawać nigdzie. O ile tego nie zmniejszymy, będzie teraz ciągle właśnie taki sam. Mogę klikać D, S, T, H i robi cały czas kwadrat. To dlatego, że jest ten sam skrypt, który trzeba zmienić. Drugi jest trójkąt. No to w trójkącie ile trójkąt ma boków? Bo to powtórz, ilość tego powtórz, to jest powtórz ile ma boków. Przesuń o będzie takie same. Obróć i w trójkącie trzeba obrócić o 120 stopni. Później sy, czyli nasz sześciokąt. Można tutaj 6, znaczy nie można, tylko trzeba dać tutaj 6 i zmienić na tutaj 60. Jakby, żeby szedł 60 i obracał się o 60 stopni. Ostatni to będzie oczywiście dziesięciokąt, czyli piszemy tutaj 10.
Tutaj jest przesuń o 60 kroków. I tutaj trzeba dać 36 stopni, bo dziesięciokąt właśnie, jak dacie 40, to może wam wyjść też dziesięciokąt, albo będzie po prostu nierówne. I to jest tyle. Jak ktoś jeszcze chce, to może sobie dodać, kiedy klawisz spacja naciśnięty. Może automatycznie wszystko czyścić, jeżeli chce się mieć po prostu czyste, czyste wszystko. No i idź do, można tutaj sobie dać. O. No i teraz sprawdźcie, jeżeli działa wam trójkąt, działa wam kwadrat, działa wam sześciokąt, działa wam dziesięciokąt. Czekajcie, nie działa. To jest źle. Minus, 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 minus. Dobra, to trzeba dać tutaj 0 jednak. Właśnie to zależy od tego, w którą stronę rysuję. No, akurat tutaj 0 będą u mnie. U was może być to wyżej, więc no. To już trzeba sobie ustawić. A nie, dalej jest zbyt. Trzeba podwyższyć i tu, żeby już było na pewno to na 40 to Y. I teraz wszystko działa. Trójkąt, kwadrat, sześciokąt, dziesięciokąt. Jeżeli tak jest, to wszystko jest dobrze. I to tyle, jak chodzi o ten odcinek, bo nie ma tu właściwie nic więcej, co można by zrobić. No, czekajcie na odcinek następny, który możliwe, że będzie jutro, raczej jutro, albo pojutrze. A ja się z wami żegnam.